Krzysztof Rutkowski, witam cię serdecznie.
Witam pięknie, witam Andrzejkę, witam wszystkich y, tych, którzy y, nas oglądają, lubią i nie lubią. Nie przesadzajmy.
Bardzo zdroworozsądkowe podejście do życia. E, tak z ciekawości, to jest prawdziwe złoto, ten łańcuch, który ma. A wiesz, ile kosztował ten szalik?
Nie wiem.
Ale,
Wiesz, y, nie możesz mi teraz wbijać noża w serce, byłem na totalnym dnie ekonomicznym.
ale ja o tym chcę z tobą porozmawiać.
I proszę, i ty jesteś prowadzący.
Dlatego powiedziałem, że
Proszę zobaczyć ostatni film e, e, na kanale Maja Rutkowski. Maja jest bardzo wrażliwym człowiekiem i to jest wyjątkowo wrażliwa kobieta. Nie jestem przygotowany na sytuację, którą mnie zaskoczysz, no bo praktycznie ja żyję transparentnie. Pamiętajcie, im bardziej jesteście opluwani, im bardziej was nienawidzą, tym bardziej was cenią, bo wam tego, bo y, nienawidzą was za to, co osiągnęliście.
jeśli ja bym ciebie o coś w tej chwili poprosił, to mógłbyś y, dla mnie to zrobić?
Ale ja nie wiem co. Wiesz, yy,
Słuchaj, już ci mówię. Przypomniało mi się, że mam paprykę.
wiesz co?
Czy nie?
Nie, nie damy papryki.
Prosimy może tutaj Olę, która nas wspiera, poprosimy o czerwoną paprykę. Znaczy ja bym ją wykorzystał potem, ja bym, no zjadłbym.
No bo co chcesz zrobić? Do czego? Bity.
Tak.
Zrobię to według własnej reżyserii. Wesołych świąt. Ale
A co dzisiaj dla ciebie jest ważne? Jakie wartości są ważne dzisiaj dla Krzysztofa?
znalazłem się w czymś ciepłym. Ty mi po prostu sprawiłeś bardzo dużą przyjemność.
Czy ty pomagasz Mai przy swojej żonie, przy właśnie jakichś świętach?
A wiesz co, może niekoniecznie od pierwszego wejrzenia.
Miłość od pierwszego wejrzenia?
I ta nasza miłość, wiesz, jak taki egzotyczny owoc, ona nabiera smaku i wartości poprzez to, że wypala się na słońcu. Tatuś, my to się nie kochamy. My to, tatuś, nawet się nie lubimy. My za sobą szalejemy. Się za robotę.
Poczucie bezpieczeństwa w rodzinie Rutkowskich to w jaki sposób jest budowane? Z żoną, z dzieckiem?
Pani za kamery, jak się pani podoba?
<laughs>
Co? No ale to wiesz, to też musi być ładnie podane.
Na przykład zdarza się w domu, że pomagasz w sprzątaniu.
Spokojnie, na razie mm, zróbmy teraz tak zwaną wersję drugą.
Co króluje na stole u was w święta wielkanocne?
Będziemy się musieli pomału zbierać.
Teraz nawet chyba w modzie są trochę pierogi z łososiem.
Tak. Forma na, i sposób na życie.
Tylko Polska Mówi. E, jajka wielkanocne zrobione przez Krzysztofa Rutkowskiego, który mi zjada je. Słuchajcie, muszę mu za chwilę to zabrać.
Właśnie. Nie może mówić, bo zjada to, co zrobił.
Ale naprawdę są wspaniałe. Zapraszamy serdecznie do obejrzenia tego materiału. Krzysztof Rutkowski, jakiego jeszcze naprawdę nie znacie.
Polska Mówi super.
To tak na koniec jeszcze Krzysztof w przerwie przekazał mi, że jeśli Państwo będziecie chcieli, żeby przyjechał do Was i zrobił takie jaja faszerowane, i telefon znajdziecie w internecie. Powiedział, że pierwsze sto osób, pierwsze sto osób bez najmniejszego problemu.
Błagam! Błagam nie! Błagam nie!
Tak.
Będziemy objeżdżać Polskę. Bardzo dziękuję. To nie tylko sprawy kryminalne, to nie tylko polityka, ale również sprawy kulinarne, które wcale nie są mi obce.
Pozdrawiam Was serdecznie.
Przyłączam się do tych pozdrowień. Serdecznie pozdrawiamy.
Wszystkiego, wszystkiego najlepszego dla tych, którzy są odbiorcami Polska Mówi.